W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, mija kolejny tydzień Adwentu. Zapalam kolejną, trzecią świecę. Tak bardzo dziękuję Ci za to, że jej blask przypomina mi o tym, co najważniejsze w tym przedświątecznym czasie. Dziękuję, że dajesz mi możliwość przeżycia kolejnego Adwentu w moim życiu. Za to, że znów dajesz mi okazję i nadzieję do tego, by się zmienić. Boże, pozwól, by zapalona trzecia świeca, świeca Pasterzy i Radości, przypominała mi o chrześcijańskim obowiązku głoszenia radosnej nowiny wszystkim tym, którzy jej potrzebują. Proszę, przygotuj moje serce na nadchodzące święta. Wlej we mnie prawdziwą radość, bym umiała dzielić się nią z innymi. Pomóż, bym zwłaszcza w tym pięknym czasie zawsze była otwarta na drugiego człowieka. Zawsze była gotowa do podzielenia się dobrym słowem, do okazania miłości, wybaczenia. Ojcze, miej litość nad wszystkimi, którzy płaczą, którzy pogrążeni są w żałobie, których życie przepełnione jest bólem. Wlej radość w ich serca, osusz łzy. Otwórz moje oczy, bym umiała dostrzec tych ludzi na mojej drodze, bym nie zgrzeszyła ignorowaniem najsłabszych, tych, którym mogłabym pomóc. Panie, wybacz mi, jeśli w minionych adwentowych tygodniach upadałam zbyt często. Zbyt łatwo pogrążałam się w grzechu i duchowym lenistwie. Pomóż mi teraz skupić się na tym, co istotne, bo czuję, że czasami wpadam w przedświąteczny wir, który nie ma nic wspólnego z duchowym przeżywaniem świąt. Proszę, pomóż mi skupić się i wyciszyć, by jak najlepiej usłyszeć Twój głos, by naprawdę się odmienić i świętować w pokoju serca. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!